Witamy z Marsylii na godziny przed meczem Polska-Portugalia. Ze mną, jak napisał Zbigniew Boniek na Twitterze, poważny dziennikarz Tomasz Ćwiąkała. Witam serdecznie.
Witam, dzień dobry. Prezes Boniek rzeczywiście lubi sobie żartować na Twitterze, jest z tego znany.
Słuchaj Tomek, kolejny wielki turniej, na którym się znajdujesz, turniej reprezentacyjny, wcześniej Euro 2012 i Mistrzostwa Świata w Brazylii. Opowiedz trochę o tym Euro we Francji, jak je oceniasz właśnie z tej perspektywy?
Jeżeli pytasz o samą organizację, to muszę przyznać, że jestem rozczarowany, bo spodziewałem się czegoś zdecydowanie lepszego, że Francuzi okażą się, ujmując to bardzo delikatnie, bardziej nowoczesnym narodem, bardziej komunikatywnym, bardziej pomocnym. Natomiast po tym turnieju tak naprawdę przekonałem się, że Polska nie dość, że nie powinna się niczego wstydzić po tym, jak zorganizowaliśmy Euro, ale wręcz, że jesteśmy o niebo lepszymi organizatorami, jeżeli chodzi o komunikację, jeżeli chodzi o wszelkie strajki, które uderzyły w ten kraj na początku turnieju. W zasadzie jeżeli chodzi o wszystko, moim zdaniem Euro 2012 było zorganizowane na poziomie 3 lig wyżej niż Euro 2016. Natomiast jeżeli chodzi o sport, no to to jest turniej, który zdecydowanie będziemy dłużej wspominać niż te nasze mistrzostwa ze względu na to, jak zmieniła się ta reprezentacja i ile daje emocji kibicom.
No właśnie, ale też wracając jeszcze do kwestii organizacyjnych, bo na przykład w Warszawie nie do pomyślenia jest to, żeby stać 3 godziny na mecz reprezentacji Polski w korkach, a tutaj w Paryżu takie sceny mają miejsce praktycznie cały czas.
Rzeczywiście, w Saint-Denis staliśmy ostatnio w korkach chyba 2,5 godziny i klimat do stania w korkach, tak jak już rozmawialiśmy, jest średni, bo stoisz pod wiaduktem, podchodzą syryjskie rodziny z kartonami, na których masz napisane Syrian Family, proszą o pieniądze. No, nie jest to najprzyjemniejsza atmosfera do stania w korkach, no ale też wiemy, jakim krajem jest Francja, no i rzeczywiście no nie wygląda to tak, jak powinno i mnie bardziej szczerze razi to podejście Francuzów, którzy po pierwsze nie mówią, nikt nie mówi tutaj po angielsku, praktycznie żaden wolontariusz, osoby w hotelach i tak dalej, to mnie szczerze mówiąc bardzo dziwi, bo spodziewałem się mimo wszystko czegoś lepszego. Tym bardziej, że na Euro 2012 w Polsce raczej ci wszyscy stewardzi, wolontariusze byli bardzo pomocni i mówili przynajmniej w jednym języku obcym. A druga rzecz, taka brak takiej życzliwości, brak chęci pomocy. Pytasz kogoś o to, gdzie jest Media Center, centrum do pracy mediów na stadionie, to praktycznie nikt ci nie może pomóc, czy to Bordeaux, czy Saint-Étienne, czy Toulouse. Takich sytuacji już miałem dziesiątki, już się przyzwyczaiłem, żeby tutaj, jak masz liczyć na kogoś, to licz na siebie, bo Francuzi są ostatnimi osobami, które będą chętne do pomocy.
Jak funkcjonujesz tutaj we Francji? Jak się przemieszczasz pomiędzy miastami? Jak wygląda ta logistyka twojego wyjazdu? Bo nie ukrywajmy, działasz mocno na własną rękę.
No tak, wypożyczyliśmy samochód i tym samochodem poruszamy się po Francji. Dobiliśmy na tym etapie chyba już do 12 tysięcy kilometrów. W nocy zrobiliśmy z Piotrkiem Kuczą, z naszym fotoreporterem, trasę z La Baule, gdzie Polska ma swój obóz, gdzie Polska śpi w hotelu L'Ermitage, do Tutaj, gdzie jesteśmy w tym momencie, czyli do Marsylii, w nocy po meczu powrót. No i tak będziemy nabijali kolejne setki, kolejne tysiące kilometrów. Myślę, że skończy się na około 20 tysiącach. Byłem na 11 meczach do tej pory, myślę, że łącznie będzie ich koło 15, także na brak pracy zdecydowanie nie narzekam.
54 teksty Tomka Ćwiąkały dotychczas prosto z Francji. Słuchaj, ja chciałem się zapytać, bo byłeś wczoraj na konferencji Portugalczyków. Jesteś generalnie znany z tego, że jako jeden z naprawdę z niewielu dziennikarzy w Polsce, nie tylko sportowych, posługujesz się tym językiem. Czy tam coś ciekawego padło?
Generalnie jesteśmy nieco rozczarowani podejściem Portugalczyków w stosunku do mediów, bo spodziewaliśmy się, że na konferencji pojawi się być może jakaś gwiazda, być może Pepe, Cristiano albo Ricardo Quaresma, a ostatecznie pojawił się Adrien ze Sportingu Lizbona, co niekoniecznie spodobało się kilku kolegom dziennikarzom, którzy jak zobaczyli, kto po prostu pojawił się na konferencji, to uznali, że nawet nie będą tego spisywali, bo nie ma większego znaczenia, co powie pomocnik Sportingu Lizbona. Pytaliśmy trenera Fernando Santosa o to, jak ocenia reprezentację Polski i on obsypał naszą kadrę naprawdę lawiną pochwał. Powiedział, że w stosunku do tego, jak prezentowała się reprezentacja na Euro 2012, a przypomnijmy, że on wtedy prowadził reprezentację Grecji w tym pamiętnym meczu otwarcia, kiedy Wojtek Szczęsny wyleciał z czerwoną kartką. On powiedział, że ta kadra jest zdecydowanie lepsza, że ona się zmieniła. Pozostało w zasadzie trzech kluczowych piłkarzy z tamtej reprezentacji, czyli Piszczek, Lewandowski i Blażewicz, jak to powiedział selekcjoner reprezentacji Portugalii. Chodziło mu rzecz jasna o Błaszczykowskiego, no ale to też świadczy o jego podejściu. No miejmy nadzieję, że ten w cudzysłowie Blażewicz przypomni mu, jak się tak naprawdę nazywa.
Zadam ci takie jeszcze bardzo ogólne pytanie. Jak wyobrażasz sobie reprezentację Polski właśnie na tym meczu z Portugalią?
Spodziewam się, że w tym meczu Polska odda piłkę Portugalii, bo Portugalia to jest drużyna, która czuje się najlepiej z kontrataków, właśnie ze względu na Cristiano Ronaldo, na niego czy Ricardo Quaresma. Natomiast jeżeli chodzi o ten środek pomocy, on jest przeludniony, oni mają naprawdę bardzo wiele utalentowanych środkowych pomocników, bardzo wielu, natomiast oni jeszcze nie są zgrani, większość jest niedoświadczona, jak chociażby Renato Sanches, który teraz trafił do Bayernu Monachium z rocznika 97, także spodziewam się, że Polska, że taki będzie sposób Adama Nawałki, żeby oddać piłkę Portugalczykom, żeby oni próbowali klepać sobie w środku pola, żeby Cristiano Ronaldo czekał na prostopadłe piłki. My natomiast będziemy czekać na te kontrataki, przy których jesteśmy naprawdę piekielnie groźni i to pokazuje każdy w zasadzie mecz. Joachim Löw powiedział, że Polska jest jedną z najlepiej kontratakujących drużyn w tym momencie w Europie. Natomiast Fernando Santos wczoraj zwracał uwagę na konferencji, że główna siła reprezentacji to jest przejście z obrony do ataku. No, czyli w dużej mierze kontratak w tym przypadku, właśnie w przypadku meczu z Portugalią, także spodziewam się mniej więcej takiego spotkania. Jeżeli pytasz mnie o wynik, myślę, że to będzie w dużej mierze uzależnione od dyspozycji Cristiano Ronaldo. Jeżeli Cristiano uda się wyłączyć, a Łukasz Piszczek jest w stanie to zrobić, nawet Artur Jędrzejczyk jest w stanie to zrobić, który przecież nie gra na swojej nominalnej pozycji, to myślę, że ta Portugalia jest do ogrania.
Jeżeli Polska przejdzie Portugalię, to czy Tomasz Ćwiąkała sobie w końcu odpocznie na tym turnieju?
Nie, absolutnie. Myślę, że wtedy pracy będzie tak z 2-3 razy więcej, bo to wtedy będzie naprawdę historyczna chwila, która będzie wspominana w Polsce przez najbliższych 5 dekad. Łukasz Fabiański będzie wspominany jak Jan Tomaszewski, Arek Milik jak Chciałem powiedzieć Grzegorz Lato, no ale powiedzmy, że Grzegorz Lato akurat w tym momencie nie jest jakoś, nie cieszy się szczególnie dobrą opinią, natomiast już mówiąc zupełnie serio, zostaną bohaterami narodowymi. Myślę, że wielu już na tym etapie zostało po tym, co pokazaliśmy. Michał Pazdan to jest postać w tym momencie w Polsce absolutnie kultowa, co widać w internecie i oni pracują w tym momencie na swoją chwałę.
Okej, dziękujemy serdecznie. To wszystko z Marsylii. Cóż, wypada tylko obiecać, że jeżeli Polska wygra z Portugalią, to w końcu skorzystamy z tego pięknego basenu z tyłu za nami, tak Tomek?
Tak jest, dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy, do widzenia.